No witam serdecznie w niedzielę. Dzisiaj dla Was wybrałam talię Świetlista Siła Anielska. Mamy trzy karty, trzy karty rady, trzy karty takie właśnie pracy z archaniołami, ale też trzy karty takiej rady właściwie na przyszłość. Trzy karty też można, można traktować w sensie, jakie energie anielskie są przy Was. Pierwszą kartą mamy ametyst, druga karta, tutaj mamy jade, trzecia karta kryształ górski. Spójrzcie teraz, która z kart najbardziej przyciąga Was do siebie. Czy jest to ametyst, czy jest to jade, czy jest to kryształ górski i wybierzcie. Dobrze, otwieramy sobie. Pierwsza karta, energia Archanioła Michaela. Anioły niebieskiego promienia. Tutaj jest to siła niesamowita, nie tylko oczyszczania, odcięcia, ale Archanioł Michael bardzo mocno wspiera, odcina, ale także chroni. W momencie, gdy mamy dużo rzeczy do wyczyszczenia w życiu lub potrzebujemy takiej silnej ochrony, anioły niebieskiego promienia bardzo śpieszą nam w pomocą. Archanioł Michael ma bardzo silną siłę odcinania, działania takiego ochronnego. Druga karta, proszę bardzo. Och, przepiękny Archanioł Gabriel, Archanioł rodziny, Archanioł, który właściwie teraz panuje tutaj, w tym, w tym, w tym kwartale, będzie się powolutku zmieniał na Archanioła Rafaela. Archanioł Gabriel jest niesamowitym archaniołem nie tylko rodziny, ale także kreacji. Jest archaniołem, który wspiera inspirację, wspiera rodzinę, wspiera też wasze dążenia, jeżeli staracie się o dzieci. Jest to przepiękna energia nie tylko ochrony, ale inspiracji też uzdrawiania, więc przepiękna, przepiękna biała energia. Cudowna. Trzeci archanioł. Już zobaczymy, co nam wyjdzie. No proszę, Archanioł Chamuel. To jeżeli na przykład szukasz miłości, czy wspierasz się miłością, niesamowita energia miłości, otwartego serca, niesamowita energia też mm, takiego, powiem, wewnętrznego dziecka, różowego promienia, przepięknej miłości, która przeszywa Was, ale także daje niesamowite ukojenie, więc to są Wasi archaniołowie, którzy Was wspierają dzisiaj. Zapraszam serdecznie, jeżeli chcesz mieć kontakt ze mną, zapraszam. Możesz mnie znaleźć na Facebooku jako Wróżka Anila. Możesz dołączyć też do mojej grupy Zakątek Aniołów. Też zapraszam, możesz wykupić sobie dostęp na miesiąc do mojego kursu autorskiego anielskiego, moje spotkanie z Białym Światłem Anielskim. Jest to kurs o aniołach, więc, który składa się z filmików, między innymi z ćwiczeń, z dużo różnych wiadomości. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kontaktu.